Cześć, nazywam się Szymon Hanczar. Znajdujemy się w gminie Brzeszcze, w miejscowości Przecieszyn. Kolejną okazją, którą dla Was przygotowaliśmy, jest nieruchomość inwestycyjna lub do zamieszkania przez dwie rodziny. Inwestycja idealnie nadaje się do przebudowy na dwa większe lub cztery mniejsze niezależne mieszkania, które w przyszłości przyniosą Ci stały dochód z wynajmu. Dom o powierzchni 200 m2, po 100 metrów na każdą kondygnację do własnej aranżacji. Nieruchomość jest podpiwniczona. Kolejnym niewątpliwym atutem jest budynek gospodarczy o powierzchni 70 m2 z kuchnią, łazienką oraz dwoma pokojami, garażem i kotłownią. Inwestycja uzbrojona w media takie jak prąd, gaz, woda i kanalizacja. Na koniec chciałbym dodać, że cała nieruchomość jest w cenie mieszkania, dlatego szybko umów się na prezentację.